Słodka pasta, to będzie ciepła woda, niech się zaczyna. Dobra pydola, myję zęby, bo wiem dobrze o tym, kto ich nie myje, ten ma kłopot. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć.
Spójrzcie, jak cudownie. Już mi tak ręce zmarzły, bo robię zdjęcia, jak oszalała. O, jak ja czekam na takie piękne słoneczko. Zmrożone słoneczko, bo jest minus pięć stopni. Przyjemnie. Chociaż moje ręce mówią co innego, no ale tak. Będzie dużo zdjęć. Hmm. Dodatek tutaj robi nam e, do widzenia księżyc. Piękny. Machają do siebie z naprzeciwka. Ten jest tu, a słońce jest tu. Siedzę i siedzę. I klikam, i klikam, i klikam. To bardzo długo trwa, jeżeli <laughs> się zastanawiacie, no to takie naprawdę wypieszczone zdjęcia to tak trzeba trochę czasu poświęcić, żeby tak wyglądały. No, z czegoś takiego takie coś. Czyli mega, mega dużo światełek. Lubię to. Bałwanek startuje po dzieci.
Wiesz,
No i co? Macie tą dwójkę?
tak mamy.
To ją trzeba odciąć. Bo mają odetnie. Dobra.
A ja rozpatuję.
Trzymasz ją? Trzymaj, bo spadnie.
Bo spadnie.
O, o, o.
O, i tak spadła.
Ale dobrze, że tu. Papierek mamy dwa.
Tutaj ja sama.
Ale ubranie znów.
<laughs>
Ubranie. I to... To co to jest? Skarpetki. To są.
Co macie na skarpetkach?
Ty masz świąteczne dinozaurowe.
A potem mój.
No, otwórzcie. Po kolei macie okienka. Teraz dwa.
Ja. Ja. Najpierw. O, mam dwa tu.
Tutaj. Trzy.
Co masz?
Mikołaj zły.
Zły Mikołaj? Elf chyba, co?
A popatrz. Oj, co ty masz? Też masz to.
Nie, Anielka ma choinkę? Nie, elfa też masz, dobra.
Oj.
To co jeszcze nam został? Dum, dum, dum.
Ja, ja.
Anielka, tak, bo Leoś wczoraj, nie?
Tu.
Pokaż. Mmm. Kwaśne.
Choinka jest, bałwan biały, ale choinka jest zielona, bałwan biały, Mikołaj pomarańczowy, choinka czerwona, bałwan zielony. Tak.
To jeszcze zobaczymy herbatkę moją. Wyjmijcie drugą herbatkę, mamy.
Ja tylko.
Dwójkę, ale nie?
Mhm. Ciekawe co...
Pokaż.
Przecież ty już zrobiłeś u mamy.
Dobra. Herbata zielona ananasowa. Muszę dzisiaj zalać w mniejszym kubku, bo wczoraj była taka bez smaku, szczerze mówiąc. Dobra. Dobra. Dzisiaj robimy śledzia w śmietanie na obiad. Hm. Ja kupuję takie wiejskie z Biedronki. One są marynowane i w oleju. Trochę cebulki.
No i u nas jest wersja light, czyli yy, z jogurtem. Mam takie trzy małe, to myślę, że wystarczy. Chociaż te śledzie już i tak są w oleju, więc to już wystarczająco tłuszcz. I właśnie biorę te małe jogurty z Biedronki, te naturalne, bo one są dosyć gęste, takie kremowe, a duże pojemniki są mega y, takie rozwodnione, jakieś dziwne, mi się nie podobają. Niby z tej samej serii, duży jogurt, ale mm, ten jest inny, całkiem inny. Sól, pieprz i po sprawie. Ziemniaki gotować. Pycha obiad. Zobaczcie, jaką mam miskę. Emaliowana. Antyczna. Pycha. Mm. Przywiozłam z pracy paczki dla dzieci. Oczywiście ze słodyczami, no, no bo cóż by innego mogło być w paczkach dla dzieci. I weź się tu, człowieku, powstrzymaj od jedzenia słodyczy. No weź. No, no weź się, człowieku, powstrzymaj. Przecież to jest nierealne. To jest tyle pyszności. No, także ten, nie? No.
Mama, ja nie widzę. Ja patrzę a tu. <laughs> Jak to są jest i
No, podobało ci się? Podobało ci się, nie? A ja jak zwykle się spłakałam jak dziecko.
ta.
Jak jeszcze nie widzieliście bajki Coco, to, to jest hit po prostu. Za każdym razem ryczę jak bobry. No hej, czas by było umyć włosy. Przed myciem robię olejowanie. U mnie te godziny mycia włosów to są takie dziwne czasem. <laughs> No ale...
W sobotę mam fryzjera, w końcu mam taki odrost, że masakra. Only Bio. Olej do olejowania włosów średnioporowatych. To jest olej rycynowy, słonecznikowy, z awokado, z pomarańczy, ze słodkich migdałów, witamina E. No i sobie wylewam na rękę. Rozcieram i nakładam.
Ależ Indominus Rex sobie z byczkiem i tyle.
Dzięki. Dzięki. Wszystko fajnie. Mama nagrywa. Tutaj mam teraz, nałożyłam sobie, związałam, przeczesałam, związałam, o tak, może w takiej kolejności. Peeling z witaminą C. I rozprawiać na skórze, omijając okolice oczu, masuj przez dwie minuty, spłucz, stosuj dwa trzy razy w tygodniu. Powiem Wam, że to nie jest na pewno kosmetyk do skóry wrażliwej. To jest mocne, mocno oczyszczające, że nawet mnie piecze skóra, a mam skórę mieszaną i bardzo grubą taką. Się złapie, to po prostu <laughs> no nie da się takiego cienkiego fragmentu skóry złapać, tylko no, konkretne. Muszę trochę przyciszyć. I to jest takie pomarańczowe i, <laughs> i najważniejsze, to rozgrzewa. I to tak ekstremalnie rozgrzewa, że jak ktoś nie lubi takiej mocnej temperatury wysokiej, to odradzam, ale po prostu działanie tego produktu to jest mistrzostwo świata. Jest taki dosyć drobny, ale nie aż tak bardzo, nie taki super drobny piasek, jak na przykład w żelu micelarnym z Avonu. Tu jest taki, podejrzewam, że słychać to. Dzieci się bawią w Mikołaja. I w dzieci. No. Głównie tu, gdzie mam pory. On naprawdę dogłębnie oczyszcza ten peeling twarz i pozbywamy się no, brzydkiej, brzydkiego naskórka. O, ale ciepło. A podczas zmywania to jest ogień po prostu na twarzy. Ogień dosłownie. Oh. Jakbyście się po prostu lali ekstremalnie gorącą wodą. Jest tak gorąco. Zresztą widać, jak jestem czerwona teraz na buzi. No, oczyszczenie po prostu level master. Jeżeli o to chodzi. Na razie tak sobie zostawiam, myję sobie włosy i wtedy się zabiorę za, za dalszą pielęgnację twarzy. Mam umyte włosy.
Szampon nawilżający z Joanny z konopią indyjską. Czyli z majskim po prostu. I odżywka tutaj taka do suchych włosów i zniszczonych od Fructisa. I teraz sobie w końcówki powgniatam olejek do włosów. Tu mam arganowy i kokosowy z Avonu. W ogóle te moje loki to odkryłam całkiem niedawno, jakieś dwa trzy lata temu. Zawsze wszyscy fryzjerzy mówią, o podatne, podatne, ale oczywiście nikt nie umiał ogarnąć tych włosów na tyle, żeby one się kręciły. No, odpowiednia pielęgnacja, trochę stylizacji i jest dosyć fajny efekt ogólnie. Mam problem tylko z grzywką, grzywka mi się stale prostuje. A tutaj jest wszystko fajnie. Także polecam ogólnie grupy włosowe. Jeżeli macie takie podatne włosy i chcą się kręcić, to koniecznie, bo to można się dużo dowiedzieć i właśnie uzyskać z prostych włosów kręcone. <laughs> Bo dużo włosów jest bardzo podatnych właśnie na kręcenie i no dobra. Ale dzisiaj nie o włosach, o włosach wam pokażę, powiem innym razem, jak będę miała odrost pomalowany. Co dzisiaj? Tonik z witaminą C teraz, w kolejności następnej. To jest też z Avonu, z Anew. Już mi się kończy, uwielbiam go, jest rewelacyjny. On ma ile procent? Czekajcie, zaraz wam powiem. Tutaj nie piszę na opakowaniu, a coś mi się kojarzy, że to jest pięć procent. Jak, to, jak na tonik to jest bardzo spoko. Bardzo lubię ten produkt. Oczywiście omijam okolice oczu. Jutro muszę sobie brwi ogarnąć, bo w sobotę idę na farbę. No i lubię mieć wtedy brwi też ciemne, no bo zobaczcie, jakie mam jasne i jakie mam odrost jasny. Tak, jestem ekstremalnie blondynką. Nie mogę się przyzwyczaić patrzeć w oko, tylko patrzę stale w podgląd. Teraz chwilę odczekam. I wracając jeszcze do włosów, z nimi to jest tak, że jak ja chcę, żeby się kręciły, to się kręcą. A jak nie chcę, to wystarczy je dobrze przeczesać i są proste. Więc taki plus i minus. Dobra, mm, trochę mi buzia odparowała, <laughs> nazwijmy to tak. Zaczęłam ponownie kurację ampułkami. Mam dzisiaj już trzeci dzień. Są ampułki z, reti- z protinolem, z protinolem z Avonu. Dostałam kolejne opakowanie, więc trzeba zużyć. E, powiem Wam, że skóra naprawdę jest fajna po tym. To są takie ampułki oczywiście do złamania, plastikowe, <laughs> także nic nam się nie stanie.
Mam niebieski płyn. O, nie uciekaj, jesteś cenny. I co? I to jest naprawdę fajnie napin- napinające. Nie wiem, jak to wam na, określić. Buzia po tym produkcie jest taka sprężysta, soczysta. I to się zauważa po dwóch, trzech właśnie użyciach. Stosuje się te ampułki przez tydzień. Największą różnicę zawsze zauważam na ustach. One są <laughs> normalnie jakby powiększone. Także no ja bardzo polecam. I teraz tak, potem powinno się jeszcze nałożyć krem, bo to jest jednak serum. Ale ja tego już nie robię, bo mam skórę mieszaną i u mnie to skutkuje wysypem wyprysków, bo po prostu będzie przewitaminowana skóra. Dlatego u mnie to się kompletnie nie sprawdza, ale jeżeli macie skórę suchą, wrażliwą, odwodnioną, to myślę, że krem jak najbardziej na to jeszcze tak. To jest takie dosyć klejące. Mi to ogólnie nie przeszkadza, bo to się też za chwilę wchłonie, ale czuć takie nawet delikatne wilgotanie na twarzy. Także to są składniki aktywne, jakby się ktoś zastanawiał. No dobra, zmykam z łazienki. Widzimy się oczywiście jutro. Nie wiem, co będziemy robić. Tą hennę chyba będziemy na pewno robić. To, to już jest jedna rzecz, którą będziemy <laughs> robić. Tak poza tym to nie wiem. Dobra, do zobaczenia jutro. Cześć.